Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. <laughs> No jakże nie inaczej z Genshin Impact. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, by obejrzeć ten film, bo ja nie jestem gotowy, żeby go nagrać. Szczerze, powiem szczerze, ten film nagrywam po live'ie, po przerwie po live'ie, który przed chwilą skończyłem. Live był z maina, z Archon Questa do wersji 5.1 akt trzeci. Nie pamiętam jego nazwy niestety, także po prostu sobie akt trzeci, no tak w skrócie, nie będę dzisiaj o nim jeszcze mówił, bo pewnie niektórzy jeszcze go nie zrobili, także nie jest ten film oznaczony jako spoiler, ja też spoilerowych treści poruszać nie będę. Dzisiaj mamy odcinek o typu mówię co czuję i tyle, nie? No jakby <laughs> sorry, nic nie wymyśliłem, nie chciałem dzisiaj poruszyć tematy, aczkolwiek te tematy wymagały ode mnie pewnego zasobu przygotowania ich do opowiedzenia, nie takie odskoczone. A że wróciłem wczoraj po studiach i dosłownie padłem jak kłoda na łóżko. I wstałem dzisiaj. Potrzebowałem po prostu jeszcze odpocząć, nie? Bo wiecie, jak jesteście bardzo zmęczeni, coś intensywnie robiliście i następnego dnia wstajecie, to nie wstajecie jak nowonarodzeni, że już od razu praca, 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 tylko wstajecie i takie okej, dobra, wyspałem się, więc nie jestem zmęczony, więc mogę teraz przejść do wypoczynku. To był mój dzień dzisiaj. Stety bądź niestety, to ciężko mi to oceniać, raczej dobrze na to, bo wypoczynek też ważna część życia. Ale jak się robi daily na YouTubie, to ciężko tę część życia uzyskiwać niekiedy. <laughs> Nie no, były daily na weekend, chociaż tyle, że udało mi się to podtrzymać. Nadal już w ogóle właśnie, bo daily, daily. To ja tak mówię o tym daily, że daily to daily tamto, daily siamto, daily powoli dobiega końca. Dla osób, które są nowe i nie wiedzą może, że ja stawiam filmy od prawie roku, to tak minęło jakiś czas temu 330 dni. Od kiedy zacząłem wrzucać daily, czyli tak naprawdę już niebawem, no tak naprawdę teraz jest ostatni miesiąc daily do 11 listopada. Zostało no jeszcze trochę, mamy październik. Musiałem aż upewnić się, że 14 października. Już naprawdę niewiele czasu. Postaram się urozmaicić trochę te daily na koniec. Nie wiem, czy mi się to uda, patrząc ile mam zajęć na studiach, ale postaram się to jakoś pogodzić ze sobą. No i co dalej? Dalej to już mówiłem co dalej, czyli dalej będę chciał robić treści na YouTubie. To nie jest tak, że się zatrzymuję z treściami na YouTubie, bo to byłoby absurdalne z perspektywy takiej, że teraz przez ten rok cisnę. Nie odstawię wam tutaj Gimpera, który odliczał 100 odcinków, 100 filmów do końca. Spokojnie. Po prostu chciałbym zmienić ton, chciałbym troszeczkę na spokojnie je wrzucać. Bardziej przemyślane po prostu, że jak coś mi się nie będzie podobać w filmie, to ja go po prostu albo nagram od nowa, albo go po prostu nie wstawię. Plaga na tym daily to przede wszystkim było to, że to były treści takie, że nagrać, byle nagrać, przemontować, żeby to było spójne, żeby powiedzmy jak się powtarzałem za dużo, to żeby to wyciąć i koniec. Jakby na tym się to po prostu kończyło. Też nie powiem, ale często było to ograniczone. Ograniczone, czym ograniczone? To było ograniczone tym, że po prostu jakby już przemontowałem film, powiedzmy. Przemontowałem film i już było na tyle mało czasu, tak jak na przykład teraz, No nie miałem po prostu już czasu na edycję tego filmu, gdy, no, że tak powiem, no daily trzeba było wstawić, no i nie było, że tak powiem, to najłatwiejsze, nie? Że w daily wstawiałem, żeby wstawić, trochę by tak to zabrzmiało. Ale i tak no się starałem, żeby coś to sensownego było. Okej, widzę, że to nie jest źle. Mamy Hula Ahała do posłuchania. Nie chciałem tego. Już tak to wyglądało z tym daily. Ciężko, zacząłem grać i kurde, zszedłem z tego, co mówiłem. To się zdarzyło, no ale to daily w każdym razie no postarałem się robić. No mam też, chciałem kilka, miałem parę pomysłów, które ostatecznie nie wyszły, tak jak to zazwyczaj z takimi rzeczami, no niestety, niestety jest, ale no cóż, it is what it is. Nie ma co też narzekać na to za dużo, nie mam co, w sensie. Także no nie jest źle, ale mogło być lepiej, cytując klasyk.
You really are a one-trick pony, you know.
No i też dziękuję za udział w komentarzach, to jakby czasem jak mam, tak jak ostatnio wrzuciłem film właśnie z opinią, pojawiły się dłuższe komentarze, szczerze powiem, że jeszcze niektórych nie przeczytałem, bo po prostu są na tyle długie, że zostawiłem je sobie na moment, w którym będę mógł w 100% się tym, że tak powiem, zająć, a nie tak sobie na oko robić po prostu, także na to sobie zostawiłem. Pomaga mi, o, pomaga mi, a nie chciałem tego, <laughs> pomaga mi to czasem prowadzić te daily. Taka relacja, że wydajecie mi tematy albo pomysły, ja to jestem w stanie zanalizować, odpowiedzieć, co ja sądzę, to takie, już tak powiem, to są rzeczy, które muszę wycinać potem. Bardzo fajna relacja, gdzie się uzupełniamy, jeśli chodzi o nasze punkty widzenia, o, tak powiem. Zagram jeszcze jeden event spoko, znowu Kinich, niech będzie. Przedam Archon Questa, przedam to jutro będę robił kolejnego. Jutro będę robił kolejną część Archon Questa, także na chillku, na spokojnie, pod tym względem u mnie. Brak głosów Kachiny Bola, bo do tego mogę się odnieść, bo już mówiłem, że ich nie ma. Także tutaj no, największy przypał chyba to jest, że właśnie ich nie ma. Mi jest właśnie szkoda, że nie ma. No wypadałoby, żeby to było, ale no, jak już strajkują, to niech strajkują. Najbardziej jest mi szkoda chyba, że ich jednak nie będzie w main evencie, nie? Jakby to jest taka u mnie... Mi to najbardziej chyba przeszkadza z tych wszystkich rzeczy, nie? Jakby... Dużo rzeczy jestem w stanie zrozumieć, ale urodzin Nahidy... Na urodzin Nahidy nie zrobili wyjątku. A to jest mi kurde psikło. Przykro mi jest, no. Akurat to jest taka okazja, w której można byłoby się dogadać i to nagrać po prostu w szacunku do graczy, czy do Hoyo, ale z szacunku do postaci, do osób, które tworzą dane postacie właśnie dla Hoyo i dla osób, które te postacie lubią, ponieważ no, nie ukrywałem, jest to dość przykre, patrząc na to, że tego po prostu nie będzie, nie? Z tej akurat okazji mogliby się wyłamać na to. Wiedzieć, że dalej robili kawał dobrej roboty i że walczyli o swoje, że to było dobre, ale za duże straty.
My jako gracze trochę tak uważam, że ponosimy jednak. Dobrze, zrobione. Nie będę chyba chciał reszty robić na teraz. Przyjemnie. A nie, czekaj, bo ja w sumie to... A, mogę zrobić. To co, robimy jeszcze... Nie, bo były dwa? Dwa zostały. Co jeszcze mogę powiedzieć? A, nowego bossa walczyłem, no nie wiem, nie rozczytałem jego mechaniki, zrobiłem go Newilletem na pałę, że tak powiem. Mam nadzieję, że chyba nic tam nowego... Jak będą jakieś mechaniki w Abyssie do niego potrzebne, to wtedy będzie mnie pupka pewnie bolała, nie? Ale to w przyszłości jakiejś tam dalszej w Abyssie. Właśnie, bo Abyss się będzie resetował, także jeśli chodzi o content na daily, to będzie content. Będę chciał na przyszły tydzień raczej zrobić, chyba mi się nie uda na ten. Na przyszły tydzień będę chciał zrobić content z poprawiania teatru na tym koncie, ponieważ no, muszę się przyznać i pochwalić też przede wszystkim, że bardzo fajnie mi poszło i w ogóle, no i nadrobić dużą ilość postaci, to nie jest taki sobie przypadek. W przeciwieństwie do mało, dużo zrobiłem, no. Tych rzeczy, jakby jestem zadowolony z ilości, jaką tutaj udało mi się ogarnąć. Jest dużo postaci zbudowanych. Na ryby też poszedłem w ogóle, o! Z takich rzeczy, które można się pochwalić, myślę, w tym etapie, to jest to, że poszedłem na ryby. Jeśli chodzi o banery i o wiszowanie, właśnie, może o tym powiem, bo to taka może ciekawa rzecz dla niektórych, może nie. Będę raczej brał Xilonen na Riranie. I teraz myślę, czy jeżeli to jest taki faktycznie case Kazuhy, jak ludzie mówią, czy nie będę chciał drugiego bardzo dobrego supporta sobie wziąć. W ogóle sztuczka. Mogę biec nim, włączyć się na Mualani i teraz nie zużywam sobie skilla. Mualani raczej nie będę grał, chyba że stan Wishy pozwoli. A to Mualani już jest u mnie topowo uzależniony od Wishy. Xilonę będę chciał raczej złapać na dwóch kontach, tak mam wrażenie. Mam wrażenie, że będę chciał Xilonę na dwóch kontach złapać. Ze względu na to, że jest bufferem, a no jednak na takim pewnym trybie, nie? Nie wiem, znacie może taki tryb jak tutaj Spiral Abyss, to fajnie jest mieć taki Kazuha by się przydał, może o tak powiem. Kazuha by się przydał czasami w drugim teamie. Lini wydaje się tutaj być idealnym kandydatem, żeby go wziąć. Nawet mimo tego, że jego broń będzie wymagała trzech postaci Pyro, jak się nie mylę, to i tak to nie będzie dobra. Co wymagali? Dobra, szybko jeszcze, zanim skończę. Trzech memberów tego samego typu, licząc go, żeby próbować atak, czyli idealnie jest tu slot, żeby zagrać Xilonen, Lini, Kazuha, Bennett. To jest idealne do tego, także no to będzie, to myślę, że to Lini, który pójdzie po milion, mam wrażenie już na takim zestawie. Także ja sobie tu pływam z Saurianem wodnym. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Postaram się jutro już zebrać myśli do kupy i może nie ciekawszego. Coś lepiej ulepionego. Na razie.